Jedziecie w trasę koncertową? Super!
Chciałybyśmy, ale jedziemy do pracy, żeby zapłacić za studio.
Jest taka fajna jak wszystkie wasze zajęcia? Niech zgadnę, jazda na jednorożcach, skakanie po łóżkach, próbowanie lodów?
Opiekunki na obozie pod gwiazdami.
O, fajnie!
Będziemy za wami tęsknić.
A my za wami nie! Dlatego, że jedziecie z nami jako podopieczne.
Nie wierzę!
<laughs> Nieźle.
<sighs>
Myślałam, że się ucieszysz.
A ja muszę cię rozczarować, bo jest mi smutno. Też chciałabym być opiekunką, jak wy.
Pakujcie się, musimy już ruszać! Woo! Jesteśmy na obozie pod gwiazdami! Zapraszamy do nas! <laughs> Czołem obozowiczki! Jestem Barbie, wasza główna animatorka. Będę zarządzać konkursem talentów i nadzorować różne aktywności.
Też jestem Barbie, animatorka od muzyki. Do, re, mi, fa, sobie. Wszyscy razem wieczorami pośpiewamy piosenki przy ognisku.
Jestem Rochelle. Ja zajmuję się sztuką. Ceramika, robótki ręczne, wyrażanie siebie. Chociaż nie ma za to odznaki. Jeszcze.
Jestem Daisy. Pewnie myślicie, że lubię przygodę. Macie rację. Będziemy pływać, wspinać się i bawić.
Wow! Do tego powitajcie gorąco naszą genialną szefową kuchni. Na obozie spróbujemy odkryć nasz potencjał, bo wszyscy tu jesteśmy gwiazdami.
A to są małe gwiazdki. Przez cały dzień możecie bawić się w nowym domku.
Starsze obozowiczki to duże gwiazdy. Weźmiecie udział w trudniejszych aktywnościach i zdobędziecie odznaki.
Pora na obiad! Siadajcie ze swoimi gwiazdami i poznajcie się lepiej!
A pod koniec tygodnia wszyscy wystąpicie w super gwiezdnym
konkursie talentów!
Musimy się rozdzielić?
Oj, szybko kogoś poznasz. Pa!
Kolejny raz mój wiek jest dla mnie przeszkodą. Czemu nie jestem większa? Gdybym dostawała gwiazdkę zawsze, kiedy marzę o tym, żeby być dorosła, miałabym galaktykę. Chcę zwiedzić cały świat. Tak wiele tam czeka mnie. Moje serce chce śpiewać tak.
Czy los mi zechce dać wszystko, czego pragnę dziś? Wyznaczam sobie cel. Czy te marzenia spełnią się? Gdybym mogła dostać gwiazdkę zawsze, kiedy marzę, żeby wreszcie być dorosła. Bo nieznanych przygód szlak codziennie daje znak. To przyszłość woła mnie, ja odpowiedzieć chcę przygodzie. Obietnic tyle w krąg, mam w sobie wielką moc. Czas mija, ale dłuży się. Kiedy już, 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 o, la, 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 dorosnę już, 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 o, la, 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 la. Nieznanych przygód szlak codziennie daje znak. Marzenia spełnią się, o tak, tak bardzo już chcę dorosła być.
Tu jesteś, Chelsea. Wydawało mi się, czy coś sobie śpiewałaś.
Nie, to pewnie sowa. Dzięki za pomoc.
Przegapiłaś pierwsze ognisko. Spójrz tylko, jakie piękne, rozgwieżdżone niebo.
Wow, ciekawe co to za gwiazdozbiór. Mały wóz? Orion? Klucz do szczęścia?
To zabawne. Nie mam pojęcia, co to, ale zbieramy się. Pora już do łóżka.
Serio? Mam się położyć? Na niebie pojawił się magiczny klucz. <gasps> Przecież mamy się tu otworzyć na nowe rzeczy. Wypowiem życzenie.
Lepiej uważaj, czego sobie życzysz, Chelsea. Chyba że naprawdę chcesz, żeby to się spełniło.
Chciałabym zamienić się miejscami z moją starszą siostrą. Nie. Jestem sobą.
Obudź się! Przespałaś budzik. To nie w twoim stylu, Barbie.
Ty jesteś Barbie.
Aha, ty też nią jesteś.
O! Obie jesteśmy Barbie.
O.
Wszystko dobrze, Chelsea?
Chelsea? Chelsea! Chelsea! Twoje życzenie! Jestem tobą, a ty mną. Dlaczego cię to nie dziwi?
I tak mam sporo na głowie. Och, chociażby te piękne włosy. Uuu, jakie bujne.
Uwaga! Włosy lalek się plączą.
O, czekaj. Dzisiaj rządzę na obozie i mam próbę przed konkursem.
A ja mogę być beztroskim dzieckiem. Wystarczy, że wieczorem odkręcimy twoje życzenie. Zgoda?
O, ups. O. <laughs>
Czy one tańczą?
Ja nie znam takiej choreografii.
Pora na robótki, mała gwiazdko.
Pora na pracę, opiekunko Barbie. I lepiej się tym nie chwalmy. Pomyślą, że jesteśmy zakręcone jak serpentyna. <laughs>
Okej, myślałam o czymś takim i takim, i może takim, i jeszcze o tym, a potem o tym. Co ty na to?
Podoba mi się twój entuzjazm, Barbie, ale pamiętaj, że już mamy gotowy układ. Musimy go jeszcze dopracować. 5, 6, 7, 8!
Relaksik. Namaluję obraz, który zawiśnie w Luwrze.
Jeśli tylko przyjmą obrazy malowane palcami.
O, oczywiście. <laughs> Super! Malowałam palcami, jak byłam mała. Znaczy, kiedy byłam w moim wieku.
O, znowu musimy trenować.
Nie jest tak, że wstajesz rano i nagle wszystko umiesz.
Zdziwiłabyś się, jaka magia może zdarzyć się nocą.
Opiekunko Rochelle, namalowałam dużo obrazków palcami. Mogłabym spróbować czegoś innego?
Oj, przykro mi, Chelsea. Pędzle i płótna są dla starszych obozowiczek, które mają większe doświadczenie.
<laughs>
Uhu! Skończyłyśmy próbę! <laughs>
Idę odzyskać swoje prawdziwe ja!
Malowanie palcami rzeczywiście pomaga zajrzeć w głąb siebie. To ciekawe.
Chcę znowu być duża!
Chcę znowu być mała! Miło było sprawdzić się w tak trudnej choreografii, ale teraz już wiem, jak ciężko pracujesz.
Uwielbiam wyrażanie siebie poprzez sztukę, ale zapomniałam, jak różne ograniczenia mogą podciąć skrzydła.
Znowu chciałabym być sobą.
Znowu chciałabym być sobą!
O nie, nie widać gwiazd. Znaczy, że dzisiaj nie widać klucza. Damy radę przetrwać w ten sposób jeszcze jeden dzień?
To zależy. Uda ci się poprowadzić spotkanie przy ognisku dla całego obozu za 15 minut?
Aha, jeśli ty w tym czasie będziesz się bawić.
<laughs>
Dzień dobry, jak śniadanko?
Chyba raczej jak drugi dzień zamiany ról z najmłodszą siostrą, która powiedziała życzenie do magicznego klucza. <laughs> Właśnie.
Ten tydzień chyba jest kosmiczną rakietą, bo przeleci nam mega szybko! <laughs> A propos kosmosu, widzę mnóstwo gwiazd, które czekają, żeby odkryć swój pełny potencjał. Małe gwiazdki, mam dla was niespodziankę. Duże gwiazdy wypieczecie razem ze mną i z Barbie.
<laughs> O tak! Oczywiście znam się na pieczeniu. O, przecież ja nie umiem piec! Ty umiesz piec. Ja tylko umiem jeść to, co ty upieczesz, Barbie.
Proszę, nie panikuj, Chelsea. Mogę się wymknąć z zajęć małych gwiazdek i pomóc ci.
Świetny pomysł. Na pewno nam się uda.
Niespodzianka! Będziemy pływać!
Dzisiaj pieczymy babeczki, ale z naszej dwójki to nie ja jestem ekspertką. Barbie, śmiało, pokaż nam, jak to robić.
Dobrze, żeby upiec babeczki, najpierw musicie wziąć kubek i dalej nie wiem.
Dobry żart.
Przestań już gadać, tylko zacznij robić krem.
O, kremem mogę się zająć.
Malibu, co w ciebie wstąpiło?
Chelsea, co w ciebie wstąpiło?
Chcę się zobaczyć z Barbie. Tak, bez powodu. No może jest jeden powód. Tylko jeszcze go nie znam? O, chyba wiem. Tęsknię za nią.
To urocze, Chelsea, ale w tej chwili powinnaś być tu z nami.
Bitwa na jedzenie!
Kiedy jezioro jest spokojne, widać dużo rybek. Tu jest okoń, tutaj jest sum, a tu Chelsea! O nie, to Chelsea!
Malibu, stój!
Chelsea, stój!
Ugh, co jest z wami? Wy też jesteście rakietami, że dzisiaj ciągle tak latacie? Dziwnie się zachowujecie. Powiedzcie mi, co się z wami dzieje? A, teraz już wszystko składa się w logiczną całość. Mogłyście powiedzieć, że zamieniłyście się ciałami.
Bałyśmy się, że nam nie uwierzysz.
Jesteśmy w świecie lalek. Mamy zjeżdżalnię z drugiego piętra do basenu. Już we wszystko uwierzę.
Wreszcie to z siebie wyrzuciłyśmy. Cieszę się, że już wiesz, co się z nami dzieje.
Ja też. I cieszę się, że Rochelle organizuje awaryjne warsztaty, a my możemy sobie to spokojnie obgadać.
Spokój, Rochelle. Wszystko jest dobrze. Jesteś gładką taflą na jeziorze, jasnym słońcem na niebie, posypką na babeczce. Babeczki!
Niestety ich nie dokończyłyśmy.
Spokój, Rochelle. Wszystko jest dobrze.
Tak się przejmowałam, że sobie nie poradzę przy pieczeniu, że aż przez przypadek spowodowałam chaos. Na tych zajęciach mogłam po prostu cię wspierać.
O rety, ja też za bardzo chciałam pomóc. Wyskoczyłam za burtę, przesadziłam. Byłoby o wiele prościej, gdybym po prostu została w kajaku.
Czasami najprostszym sposobem, żeby komuś pomóc,
Jest wiara w siebie. Każdy może to zrobić.
Woo!
Teraz wy! Śmiało! O tak, wstaję, w mojej głowie nie ma chmur. To ja wiem, że mogę wszystko, jeśli chcę, bo jest tak, że każda chwila nas rozwija, więc nie marnuj dnia i znajdź dla siebie czas. Bo dzisiaj jesteś tu, a jutro będzie jutro. I ważne jest, by żyć jak chcesz. Nie zmieniaj się i pięknie żyj jak chcesz. Do przodu idź, a będzie tak jak chcesz. To dziś, to już, do przodu rusz. Skup się dziś na sobie, skup się dziś na sobie. Bądź sobą, bądź sobą, bądź sobą, bądź sobą, bądź sobą, bądź sobą, Ty! Nie zmieniaj się i pięknie żyj. Skup się dziś na sobie, skup się dziś i żyj tak jak chcesz.
Czy wy śpiewałyście same do siebie?
Nie, sowa.
Nie, to tylko sowa. Dziękujemy.
Dziękujemy. Skipper, Stacy, przygotujcie się. Wasze siostry chcą wam coś powiedzieć.
Koniec z tajemnicami. Przejdziemy przez to razem, co? Poradzimy sobie. Zaczynamy już po południu.
Muszę zaplanować konkurs talentów. Malibu Chelsea, pomogłabyś Daisy w prowadzeniu zajęć przyrodniczych? A ty, Chelsea Malibu, czy mogłabyś się zająć pracami plastycznymi?
I już koniec uciekania!
Uciekania!
Obóz pod gwiazdami! Zrobiłam to. Pomogłam przy zajęciach z przyrody. Nie wiedziałam wszystkiego, ale cierpliwie słuchałam Daisy i robiłam to, o co mnie prosiła.
Cierpliwość po dzisiejszych zajęciach to moje drugie imię. Chciałam wszystkie dekoracje na konkurs zrobić sama, ale zamiast tego zajęłam się swoim projektem i obserwowałam, jak małe gwiazdki kreatywnie tworzyły swoje prace.
Jejku, bardzo dużo się uczę, będąc tobą, Barbie.
A ja dużo nauczyłam się, będąc tobą, Chelsea.
Nawet może i chciałabym, żeby nie było dziś na niebie klucza.
Proszę, życzenie spełnione. Widzisz?
Czyli kolejny dzień zamiany! O, to znaczy, że poprowadzę kolejne ognisko. I to zaraz! Spóźnimy się.
Ostatnia na miejscu jest nieistniejącą babeczką.
Przed wami obozowa królowa Barbie. Nadal nie było na niebie klucza?
Nie martw się, Brooklyn, poradzę sobie.
Hej, hej, małe gwiazdki! Posłuchajcie Barbie!
Drogie gwiazdeczki, marzyłyście kiedyś o tym, żeby coś zmienić? Ale czułyście, że musicie być gdzieś indziej albo być kimś innym, żeby to zrobić?
Wydaje mi się, czy to ognisko jest fantastyczne?
Nie wydaje ci się. No i zaraz będzie jeszcze lepiej. Sama dokończyłam te babeczki. Tak!